Po uruchomieniu Need for Speed Unbound od razu zwraca uwagę żywy styl graficzny. W czasach, gdy większość gier wyścigowych dąży do osiągnięcia fotorealistycznej grafiki, najnowsza produkcja E A wyróżnia się dzięki stylizowanej mieszance realizmu i komiksu. Podczas gdy samochody prezentowane są w realistyczny sposób, postacie kierowców ukazano w technice cel shading, a otwarty świat znajduje się gdzieś pomiędzy tymi estetykami. Dynamiczne elementy w stylu graffiti pojawiają się przy aktywacji nitro lub skoku z rampy, a kolorowy dym wydobywający się z opon podczas driftu wygląda jak ręcznie rysowany. Wszystkie te efekty razem tworzą unikalny styl, który podkreśla akcję i dodaje jej charakteru. Nie znajdziemy żadnych współczesnych gier wyścigowych, które wyglądają podobnie. Jednak pozostałe elementy Need for Speed Unbound są kontynuacją stylu z Need for Speed Heat z dziewiętnastego roku. Podział na wyścigi dzienne i nocne oraz dynamiczne pościgi, podczas których musisz uciec przed policją i bezpiecznie dotrzeć do kryjówki, aby zdeponować swoje wygrane, zostały zachowane. Unbound nie stara się radykalnie zmieniać znanej formuły, ale to, co oferuje, utrzymuje wysoki standard serii, mimo że czasem pojawiają się pewne potknięcia. W Need for Speed Unbound, jak to często bywa w tej serii, fabuła jest dość banalna i koncentruje się na zemście na dawnym przyjacielu, który ukradł twój samochód. Szczegóły fabuły nie mają większego znaczenia, gdyż nie są kluczowe dla rozgrywki. Przerywniki filmowe pojawiają się sporadycznie, a sama historia rozgrywa się głównie w tle podczas przemierzania miasta, więc nie przykuwa zbytnio uwagi. Od czasu do czasu możemy usłyszeć zabawne dialogi, na przykład w jednej z misji, w której podróżujesz z fanem anime, całą drogę opowiada i przekonuje, że to nie jest zwykła kreskówka. W grze pojawia się także raper ASAP Rocky, który najwyraźniej miał wolną rękę, by mówić, co tylko przyszło mu do głowy, co jest jednym z bardziej wyróżniających się momentów w grze pełnej dodatkowych dialogów. Poza tym fabuła jest łatwa do zignorowania, choć jej obecność pomaga w nadaniu grze pewnej struktury i dynamiki. Need for Speed Heat stosował podobną strukturę, gdzie w ciągu dnia odbywały się legalne wyścigi, a w nocy nielegalne. W Unbound natomiast nielegalne wyścigi odbywają się przez cały czas, siedem dni w tygodniu. Oznacza to, że nieustannie musisz uważać na policję, a wszystkie zarobione pieniądze w ciągu dnia muszą być zdeponowane w kryjówce, zanim przejdziesz do nocnych wyścigów. Poziom ciepła z policją przenosi się z dnia na noc i resetuje się dopiero po zakończeniu nocy, więc musisz sam zdecydować, ile policyjnej uwagi chcesz na siebie ściągnąć w ciągu dnia, zanim zapadnie zmrok. Nocne turnieje zazwyczaj oferują wyższe nagrody, ale również wymagają określonego poziomu ciepła lub dużego wpisowego, aby wziąć w nich udział.
Możesz zarabiać pieniądze w mniejszych wydarzeniach, ale większe ryzyko przy większych wydarzeniach wiąże się z większymi nagrodami. Musisz zatem starannie planować swoje działania każdego dnia, rozważając, jakie kroki podjąć. Decyzje podejmowane na początku gry mają większe znaczenie, gdy twoje samochody są jeszcze niedopracowane. Need for Speed Unbound jest zaskakująco wymagający w początkowych godzinach rozgrywki, co sprawia, że każde zwycięstwo smakuje lepiej. Na początku rywalizujesz z kierowcami w znacznie lepszych, podrasowanych samochodach, podczas gdy twój początkowy pojazd ledwo nadąża. Początkowo ścigasz się z tymi, którzy są na końcu stawki, ale na początku każdego wyścigu możesz założyć się, że ukończysz go przed określonym kierowcą. To daje szansę na dodatkowy zarobek i wyznacza cel, nawet jeśli nie walczysz o pierwsze miejsce. Z czasem, gdy zaczniesz zarabiać więcej pieniędzy i inwestować w ulepszenia pojazdów, zobaczysz, jak zmniejsza się różnica w osiągach, co pozwala ci zdobywać coraz wyższe miejsca i odnosić zwycięstwa. Gra w ten sposób buduje twoją pozycję, a wynikający z tego postęp jest wyraźnie odczuwalny i satysfakcjonujący. Model jazdy w Unbound jest na tyle elastyczny, że umożliwia różne style wyścigowe. Każdy samochód można przypisać do jednej z trzech kategorii: drift, przyczepność lub neutralność, połączenie obu poprzednich. Jeśli lubisz pokonywać zakręty bokiem, wybór auta z naciskiem na drift będzie dla ciebie korzystny. Natomiast jeśli wolisz zwalniać i precyzyjnie pokonywać wierzchołki zakrętów, samochód z dobrą przyczepnością będzie idealny. Bez względu na wybrany styl, za poprawne techniki pokonywania zakrętów otrzymasz nagrodę w postaci nitro, co czyni oba style opłacalnymi. Jednakże wszystkie samochody mają problem z podsterownością, co sprawia, że prowadzenie przypomina kierowanie autobusem po mieście. Aby nieco złagodzić ten problem, możesz wejść do ustawień prowadzenia i przesunąć suwak czułości kierownicy na wysoki. Choć nie jest to doskonałe rozwiązanie, sprawia, że prowadzenie staje się bardziej responsywne i precyzyjne. Podobnie jak inne gry wyścigowe typu arcade, Unbound polega na zdobywaniu nitro poprzez wykonywanie różnych manewrów, takich jak jazda za innymi samochodami, wjeżdżanie na przeciwny pas ruchu czy skoki. Standardowy wskaźnik nitro pozwala na jednorazowe, długie przyspieszenie, ale Unbound wprowadza również nowy typ nitro, zwany Burst Nitros. Jak sama nazwa wskazuje, umożliwia on krótkie, intensywne przyspieszenie, które działa na oddzielnym systemie ładowania. Driftowanie na przykład wypełnia ten oddzielny wskaźnik, pozwalając na szybkie wyjście z zakrętu z dodatkową prędkością.
To ciekawy dodatek, który oferuje więcej opcji wykorzystania nitro i zachęca do bardziej ryzykownej jazdy. Jedynym minusem jest to, że sztuczna inteligencja nie zawsze zachowuje się fair. Inni kierowcy często dostosowują swoje tempo do twojego, gdy używasz nitro, niezależnie od tego, czy sami korzystają z dopalacza, czy nie, co zmniejsza satysfakcję z użycia nitro. Ponadto samochody sterowane przez S I czasami nagle wyprzedzają wszystkich, kończąc wyścig o ponad trzydzieści sekund przed resztą stawki. Dzieje się to losowo i przypomina odwróconą gumkę, co sprawia, że nie masz szans na nadrobienie straty. Inne irytacje związane są z policją, zwłaszcza na początku gry. Na tym etapie nie masz wielu możliwości ucieczki, co sprawia, że pościgi mogą trwać bardzo długo, gdy twój samochód nie jest jeszcze wystarczająco szybki. To dodatkowo zwiększa napięcie, a nieustanne poczucie, że jesteś na przegranej pozycji, choć dodaje wyzwań, bywa zniechęcające. Gdy uda ci się uniknąć schwytania, często natychmiast trafiasz na kolejny radiowóz, co rozpoczyna kolejny długi pościg. Szczególnie frustrujący są tajniacy, którzy nie pojawiają się na radarze, co sprawia, że łatwo wpadasz w ich pułapki. Nawet później, gdy ucieczka staje się łatwiejsza, Unbound nadal wypełnia ulice dodatkowymi radiowozami, co sprawia, że przemieszczanie się między wyścigami staje się męczące. Niektóre z tych problemów były już obecne w Need for Speed Heat, co tylko podkreśla wrażenie, że Unbound to krok na boki, a nie naprzód dla serii. Nie wyróżnia się ani jako gorszy, ani lepszy od swojego poprzednika, co sprawia, że jest to kolejna ekscytująca gra wyścigowa, która niestety pozostaje ograniczona przez pewne irytujące czynniki. Choć jest to krok w dobrą stronę po nieudanym Need for Speed Payback, Unbound prawdopodobnie nadal nie dorówna popularnością najlepszym tytułom w gatunku.